Siemano wszystkim, z tej strony muzol4 i kto?
No ja, czyli Piotrek, nie?
No. To Piotrek ma parę spraw.
Więc tak, mam do was takie pytanie, bo chciałem się wpisać tutaj w ekipę Muzola i tego drugiego osobnika, którego zaraz niku nie pamiętam.
Metiud.
Wybaczcie mi za to. I właśnie to jest taka jakby ankietka dla was.
Metiud. I jeszcze jest z nami Toma, jak coś.
No właśnie, jeszcze jest tam ta... Czekaj, to...
Toma.
Kurwa no! <laughs> Ja pierdolę! Jak? Ile jest osób w końcu?
3. I ty byś był...
Aha, czyli jest kto? Ja? Znaczy... Ty?
Nie. Znaczy ja, Toma i Metiud.
Aha, okej, dobra. Czekaj, to napiszę na kartę.
Wiesz, że ja to cały czas nagrywam?
Aha.
Dam to jeszcze na sam początek. I później normalnie będzie. <laughs>
Ty, to możesz zapisać jako failure.
No.
<laughs>
No to ja to wytnę.
No, to czekaj, to jesteś ty, medium... Jak on ma Nie, jak on ma kurwa ten nick?
Medium? Metiud. Medium. My, ety i udy.
Chwila.
Co muszę sobie zapisać?
No muszę sobie w telefonie zapisać.
<clears throat> Ja cały czas nagrywam.
Muzol, Metiud i kto jeszcze?
Toma. LS.
Toma LS, da?
Ta.
Dobra, mam. No dawaj jeszcze raz.
Ja cały czas nagrywam.
No to jak? No to co ja bym teraz mówił?
No to mów.
No i właśnie chciałem się wpisać w ekipę Muzola, Metiuda i Toma LS. To jest, źle wymówiłem nick, ale jest trema. I pytanie jest ostatnie, czy mogę z nimi nagrywać, czy nie? Czy odpowiada wam, nie wiem, moja barwa głosu, czy nie wiem, cokolwiek innego.
No to powiedz o sobie.
Jestem ze wsi, jestem ogarnięty, więc czemu nie? Nie wiem.
No to powiedz o sobie.
Zadanie pozostawimy wam.
<laughs> Jak cię teraz zakopciło, chłopie, nie było ci widać.
<laughs> Bo ja jestem zjarany brzeg.
<laughs> Zjarany.
Ale mi się z dupy zaczęło to później.
Ten, powiedz o sobie.
Więc tak, mam na imię Piotr, mam 22 lata, mam internet dobry. Jestem ze wsi, pochodzę z województwa łódzkiego, z okolicy Kutna, między Kutnem a Łowiczem mieszkam dokładnie, dokładnego adresu nie będę zdradzał, no bo to nikomu nie jest potrzebne. Co by tam jeszcze wam powiedzieć?
Co?
No nie wiem. Jak będą jakieś komentarze, pytania w komentarzach właśnie to odpowiem chętnie.
No, jak coś to piszcie. I doradźcie. Czy mamy tego osobnika wziąć?
Tak, dokładnie.
No.
Ja bym bardzo chciał.
Pokaż.
Jak powiecie, że tak, to dam wam suba.
Znowu cię nie było widać. <laughs>
No to nie moja wina. <laughs> Żeś mnie kurna ustawił w takim miejscu, że mnie nie widać, cholera.
Dobra. Pokażę wam coś. Coś zaczął cofać.
Tak, to jest pro, to musicie zobaczyć.
Coś zaczął cofać.
Nie, to ty zacząłeś cofać.
No, mówię.
A no, myślałem, że już na mnie to zrozumiał.
A tutaj Piotrek cofał. A ja?
No ja, no to wie, no ja to klasa, no bo 60 mam osobiście, więc wie.
A ja tutaj. <laughs> No tak się powinno cofać.
A jest ty to w ogóle.
Opie, na milimetr. Trochę bieżnik już wchodzi w ścianę, ale...
No.
Ale chodzi. Chyba tutaj nie zawadzisz, nie? A? Nie. Tak może troszkę. Wjedź przodem, może się wbijesz w ścianę.
No to daj mi chwilę. Miota nim jak szatan.
I gaz. <laughs>
Nie, trzeba się rozpędzić.
No właśnie, przestawia przód. <laughs>
O fuck! <laughs> No nie! Ty dobra, dzwoń do... Jakby coś to dzwoń do tego, do serwisu.
Halo, halo?
Powiedz, że nam...
Serwis John Deere? Mamy problem. Trzeba przyjechać dźwigiem.
<laughs>
<laughs> Jeszcze 60 wjechał, nie. No, koło mi przejedziesz.
To wina Tuska!
A mnie Trynkiewicza? <coughs>
Nie, Trynkiewicz jest spoko.
Tylko sobie wyceluj.
Czekaj, czekaj, ja muszę wziąć większy ten rozjazd, nie?
Bo widzę, że na starość byliśmy problemy.
Oj tam, oj tam.
Idzie, idzie, idzie. Czekaj, może cię 60 popcham.
<laughs> Nie, weź tam, zostaw te przyczepy, ty kurde, tyle je ustawiałem. O. Ty, <laughs>
A, jest moc.
Ty, dawaj jeszcze po Metiuta zadzwonimy, to niech podjedzie jeszcze tym drugą 60.
Klasą albo John Deere'em. A.
Andrzej, nie denerwuj się, to się wyklepie, spokojnie. Ej, czekaj ty, bo to je amelininowe, ono tu.
<laughs>
<laughs> No coś ty zrobił, no. <laughs> O Boże, o Jezu, o matko, nie, nie! <laughs>
60 wytrzymała. Dobra, do przodu.
Moc, energia, amfetamina.
Jedziemy. Czekaj, podepnę przyczepy.
<laughs>
Dobrze jest.
O matko.
Podpięta tamta z tyłu? Dobra, jedziemy. Co jeszcze ciebie mam wziąć?
Tak, ja na barana chcę.
Chcę wskakuj na John Deere'a.
<laughs>
No, jedziemy. Po buroki. Zobaczymy, jak się rozpędzi. A jedzie 7 na godzinę. Na hamowanie? Nie.
Ty, chcesz coś zobaczyć? Hono tu.
Jadę.
Woohoo! Houston, we have problem.
O kurde. John Deere spot. Albo nie. <laughs> Jeszcze mi się.
<laughs> Ty tak nie umiesz. <laughs> No złaź ze mnie, no.
Umiesz tak?
<laughs> Co zrobił? <laughs> O matko. No jak? No gdzie? No i się ruszyć nie mogę.
A 60 ma moc. O, jest Claas.
No jak to jest 60 rolnika, to się dziwisz? Lol. LOL. Rzuciło mnie pod mapę, ty.
Kurde, ciśnij. Nie chcę cisnąć. Trochę kucyków mu brakuje. Cofaj, panie. <laughs> Do czego się komuś zablokowało, bo nie chcę iść.
No i w pizdu i wylądował.
<laughs>
Ty to ja ciebie ciągnę, czy to ty mnie ciągniesz?
Ja ciebie.
O lol.
O, dobrze, dobrze, dobrze. O, mamy klasa. Jeszcze byś wjechał na tym przyczepy. <laughs> Ty, jak to fajnie wygląda. To ma 60 moc. To jest trzypek, nie? Nie, 300.
To jest zwykła. No zostaw mnie, ty!
To zmieścimy się w bramy?
Patrz się, idzie jeszcze. Po trochu, ale idzie, nie? Do przodu.
Jest uwolniony John Deere nareszcie.
Klas ładnie siedzi. O kurde. Wjedziemy nim do garażu.
A nie wiem, jak chcesz, to rób co chcesz.
Dobra, wjeżdżamy do garażu i kończymy.
Aha.
Ciekawe, czy się zmieści.
Raczej nie.
<laughs> Wszedł. Co zobacz. Jak ładnie wszedł.
Uno momento, bo ja coś tu szukam.
<laughs>
Coś ty najlepszego zrobił. I co?
Czekaj, bo ja wycofać muszę.
I co? I trzeba po Heńka z Podlasia jechać, no.
Dobra, kończymy. Wszystko w jak najlepszym stanie. Dobra, to co, trzymajcie się, jak coś to piszcie w komentarzach o tej propozycji.
Tak, dokładnie.
Tomu.
Nominujcie mnie, proszę was.
Piotr.
Ja chcę z nimi grać, oni są fajni.
No to na razie, trzymajcie się.
Cześć, papa.